Dzisiaj dla mojej żony jest coś ciekawego. Na Filipinach jest to bardzo rzadkie zjawisko. Mgła. Speak English fog, tak? Minet fog. Minet właśnie podziwia z balkonu dzisiaj mgłę. Właśnie słońce wstaje. Dla niej jest to rzadkie zjawisko i dzisiaj wyszła na balkon. Było na dworze też. Oglądać specjalnie, jak wygląda mgła. Widać, że już jesień niestety. Dzisiaj zabrałem żonę i córkę do Wydziału Komunikacji w Wołominie, bo odbieram dowód rejestracyjny już na siebie, przepisany. I będę mógł samochód już teraz zarejestrować, żeby na nim jeździć. Na swojej rejestracji. Mogę już wypełnić wszystkie dokumenty w firmie i tylko poczekam na licencję. Dla żony i córki to wycieczka. Czekamy w kolejce, bo mam numer 34, a 27 jest teraz obsługiwany.
Wag maldita, Mama Angel. Look na. Oh. Game. Look, Mama.
Siedzimy sobie i czekamy. Dzisiaj moja żona gotuje jakieś filipińskie danie. Nie wiem, jak ono się nazywa, bo ja nie umiem tego powtórzyć. Może żona powie, jak to się nazywa.
Filipino ulam, ginisang repolyo sa baboy, sopas.
Ja <laughs> z tego, co zrozumiałem, to jakaś zupa i jakieś danie, nie wiem, z kapusty pekińskiej.
Sopas. Filipino sopas. Sopas na may Patatas, ginisang baboy sa repolyo.
To znaczy tak, mięso świńskie z kapustą jakieś smaży. No ale ja nie wiem, co to dokładnie jest, ale nie wiem, czy wy coś z tego zrozumieliście. Mam nadzieję, że coś zrozumieliście. <laughs>
Sopas.
Sopas, no to zupa jakaś, no jakaś z makaronu.
Na paminta. Maggi sabor. Small ketchup.
No właśnie.
Small vegetable condiment. Then mix.
<laughs>
Ginisang baboy sa repolyo.
No. Jak widzicie, tak moja żona dzisiaj gotuje.
Delicious. Philippines.
Będziemy potem próbować.
Sopas. Ay, leche flan. This is the popular dessert in Philippines.
Właśnie dzisiaj, bo wczoraj kupiliśmy mleko skondensowane w sklepie i Minet dzisiaj gotuje, znaczy to nie wiem, czy to gotuje, ale będzie piec coś takiego, to się nazywa leche flan.
Leche flan.
U nich jest to bardzo popularne.
Philippine dessert.
To jest coś takiego, co się robi z mleka i z mleka właśnie skondensowanego i z jajek. Właśnie dzisiaj będzie testować, czy jej się to uda zrobić w Polsce.
So, steam leche flan, caramelized sugar, white sugar, caramelized,
A, to jest skaramelizowany cukier, tak?
white sugar, potato, yes, leche flan,
I to wlewasz w taką formę.
okay. So, this the one.
Wczoraj byliśmy w Auchan w M1 w Markach i kupiliśmy właśnie brązowy ryż, który Minet tu dzisiaj też gotuje. I kupiliśmy też świeże ryby. Ta ryba jakaś się nazywa ostrobok.
Yeah.
Ostrobok. Bo Minet mówi, że świeże ryby są dobre, a
Desmond shrimp. Come here.
mrożonych ona za bardzo nie uznaje, bo na Filipinach nie ma mrożonych ryb, tylko są ryby świeże. No a u nas odwrotnie.
Come here to Mama Cook Philippines. Oh, I'm gonna eat.
Ja na Filipinach ryb wyjadłem się za wszystkie czasy.
To jest, ja nie pamiętam, albo galunggong. <laughs> Albo to jest delicious fish. Ja nie pamiętam imię. Albo to jest galunggong jest.
Zobaczymy, co to jest z tego gotowania dzisiaj wyjdzie.
Może tambak nie. <laughs> Ja nie pamiętam.
Może będzie niezjadliwe, ale zobaczymy. Słuchajcie, dzisiaj przez internet otrzymałem, zamówiłem przez internet, a dzisiaj otrzymałem, kurier mi przywiózł kamerkę samochodową, czy rejestrator samochodowy, żeby rejestrować przebieg jazdy. Pamiętacie moją ostatnią stłuczkę i policja próbowała mi wmówić, że to moja wina, a okazało się, że nie była moja. Ja byłem tego pewien, że nie jest moja, ale problem było w tym, jakim to dokładnie udowodnić. Dlatego teraz postanowiłem kupić tą kamerkę dla swego bezpieczeństwa i ją po prostu zamontować. Nigdy tego nie robiłem. Mam nadzieję, że mi się to uda zamontować, chociaż nie jest to takie do końca proste. Właśnie zakupiłem taką kamerkę i tutaj próbuję ją podłączyć. Tutaj już przeprowadziłem przewód tutaj i dalej po prostu tam pod spodem, tutaj pod tymi gumami. Tu fajnie wyszło, ale tutaj mam problem jeszcze podłączyć, wepchnąć pod tą tapicerkę, jakoś nie chce mi wchodzić. No ale może się jakoś uda. O, tutaj już dalej poszło fajnie, tak? O. Największy problem będę miał z podłączeniem kamery cofania. Bo ta kamera cofania, jak oglądałem na YouTubie, powinna być zamieszczona albo na szybie tylnej samochodu, albo przy rejestracji. Ale tutaj w tej mojej Dacii to na szybie tylnej nie pasuje. W Hyundaiu by pasowała, ponieważ tam jest szyba bardziej prosto, ale tutaj nie pasuje kompletnie do tej szyby. Tu się na szybie raczej po mojemu nie da zamontować, bo to jest niefachowo. Trzeba by było zamontować tutaj nad rejestracją. O właśnie w taki bodajże sposób. O.
Ale nie mam jak tu przeprowadzić kabla. Chyba muszę przewiercić tutaj jakieś otwory. I tutaj do przymocowania też przewiercić otwory, bo tutaj są po prostu dziurki. Na dwie śruby, bo są do tego śrubki w komplecie. I w ten sposób chyba będę musiał to zamontować. Dzisiaj Minet gotuje spaghetti, ale po filipińsku.
Filipino spaghetti.
Nie tak jak po polsku, trochę inaczej.
To jest lunch. Sauce. To jest small.
Ja robię po polsku inaczej, ja nie mieszam tego, bo ja po prostu polewam tylko sosem spaghetti.
Filipino spaghetti sauce. Albo to jest Polish sauce.
<laughs>
<laughs> Nie Filipino sauce.
No, z polskich produktów, ale po filipińsku.
Filipino Polish spaghetti. To jest no problem eat tomorrow teraz.
Mówi, że można jeść i dzisiaj, i jeszcze jutro.
To jest delicious. To jest Philippines refrigerator, hotel jutro, cook, to jest delicious.
No. Twierdzi, że spaghetti po filipińsku je się razem z chlebem i właśnie z startym serem. O, tak, w taki sposób. Ale na Filipinach to, o ile pamiętam, to zawsze tak się dziwnie trochę je. Bo u nich zawsze jak gotowali pancit na przykład, to jest też z makaronu takiego chińskiego, to też jedzono to z chlebem. No ja w Polsce czegoś takiego nigdy nie jadłem z chlebem. Ale u nich tak się dziwnie je. Dzisiejszego dnia przyjechaliśmy do Warszawy, bo załatwiam licencję na samochód Dacia, który kupiłem. Już od jutrzejszego dnia teoretycznie będę mógł jeździć na tym samochodzie, tylko muszę go dzisiaj pobiorę dokumenty, jutro naklejki w firmie, żeby okleić samochód i będę mógł jutro jeździć.
Tapon, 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 tapon,
No i zabrałem żonę i córkę i spacerujemy sobie tutaj po parku w Warszawie.
tapon, very good. Come, come. Okay.
Żona chciała pojechać, bo nie nudzi jej się siedzieć w domu, więc trochę sobie pozwiedzamy.
Oliwia zafascynowana i chodzi sobie sama i wszystkiego dotyka, wszystko rusza. O, zostawiła ciastko. Oliwka, co ty robisz? Zostaw. Zostaw. Zostaw to. Oliwia zamiast zwiedzać muzeum, to zwiedza śmietniki. O, tak? Ja, Oliwka, uciekaj stąd. Uciekaj. Widzę, że trochę zwiedzających muzeum dzisiaj jest. Jak poprzednio byłem, to nie było tu widać ludzi. Ale dzisiaj trochę jest. Oczywiście my do środka nie wchodzimy, bo trzeba tam płacić za wejście i to jest wejście z drugiej strony. A my czekamy na dokumenty odnośnie mojego samochodu, jak mówiłem wcześniej. Weszliśmy do środka urzędu, żeby Oliwia się pobawiła. To jest takie miejsce do zabawy dla dzieci. O. Przyjechaliśmy do centrum handlowego M1 po załatwieniu spraw i zamówiliśmy sobie tajskie dania.
You're my angel.
Zobaczymy, czy będą nam smakować.
High five.
Czy Oliwia będzie chciała jeść.
Eat. Olivia Thai food. Eat.
No właśnie, tajska restauracja tutaj jest.
Thai
Nigdy tu nie jadłem jeszcze tego tajskiego jedzenia, ale może spróbujemy dzisiaj. Linet testuje, czy dobre. Ej! Co ona tu wzięła? Skąd ona ten papier ma? Oliwia, to wszystko podrzesz, wszystko. Słuchajcie, jaki zbieg okoliczności. Pamiętacie tą koleżankę, którą poznaliśmy nad zalewem? Spotkała, zobaczyła nas tu w restauracji, przyszła do nas. <laughs> Poznała nas. Przypadkowo. <laughs> Ale super. Oliwka, zobacz. <laughs> O.
Ale to super jakieś, nie wiem, niespodzianka, nie wiem, jak to określić. A właśnie oni tu siedzą tą całą grupą przy tamtym stoliku. <laughs> Oliwka! Słuchajcie, ale jeszcze w dodatku niespodzianka. Ta koleżanka mówi, że one obecnie pracują w Kosowie Lackim w zakładach mięsnych. No i taki drugi raz taki przypadek, spotkać się przypadkowo z tymi samymi ludźmi z Filipin. A my idziemy zaraz jeszcze zrobić jakieś zakupy, a oni jeszcze tutaj siedzą, bo my wcześniej zjedliśmy. Słuchajcie, dzisiaj przyszła do nas paczka. Wiemy, od kogo ta paczka jest. Ta paczka jest od naszego jednego widza. Ten widz ma na imię Marian, ale nie będę mówił, jak się nazywa, skąd jest, ponieważ nie wiem, może nie będzie zadowolony, żebym go przedstawiał.
Dziękuję bardzo.
Ale postanowił podzielić się z nami.
Excuse me po.
To znaczy, z tego co wiem, to są jakieś tutaj ubrania dla Minet i dla Oliwii. Ale zobaczymy. Jest tu, widzę, jakiś serdak, spodnie.
28.
A to chyba za duże te spodnie, to może dla mnie.
28.
Numer 28. <laughs> No dobra, zobaczymy, co dalej.
Looking. Ah, Olivia looking. Wow, Olivia.
Wypakowuj. Wypakowuj szybciej, żebym nie nagrywał 2 godziny. <laughs>
Co? O. Looking, Olivia. Dziękuję bardzo. Wow. O, taki sam ja. Blue.
No, to jest ładne, no.
Czekaj, zobacz.
Właśnie Minet mówi, że ma podobny prezent, tylko czarny, od siostry.
Ciemno.
O, właśnie pokazuje.
Tam. Siostra, dziękuję. <laughs> Open sexy.
Jakaś spódnica, spodnie, czy coś takiego. Na Minet. O, już przymierza, zaraz zobaczy, czy będą dobre.
Hawaiian dance, Hawaiian dance,
Pak do góry jeszcze pociągnij.
Hawaiian dance.
A nie, no to super, fajne to jest. To jest super.
Sometimes angel.
Beautiful, piękne. <laughs> To piękne jest, naprawdę.
Dance parade.
<laughs> Minet się cieszy,
Shining in the sun.
że dostała tyle ubrań. <laughs> Ale zobaczcie, jakie piękne buciki zimowe Oliwia dostała. Super, to widocznie są bardzo drogie buty. Widać, nie znam się na tym, ale według mnie kosztują dużo pieniędzy.
Dziękuję. Bardzo dziękuję.
Rękawiczki też Oliwka nie miała.
Wow. Potoli.
Bardzo dziękujemy, szczęśliwi jesteśmy z tego prezentu.
Thank you.
Temu naszemu widzowi, który tak zadbał o nas. Może jak zechce, to powiem, kto to jest, ale nie będę mówił na razie, ponieważ go nie pytałem, czy chętny jest, żeby powiedzieć, kim on jest i skąd jest.
Blanket, no cold? No?
Ja też oczywiście dostałem prezent, o koszula, znaczy taka bluza. No, a tu Minet spódnica.
Yeah, first time, yes.
Zobaczcie, ile tych ubrań jest tutaj, bardzo dużo.
Yes, skirt. Skirt. Yeah, first time skirt.
O, sukienka dla Minet też w sam raz, bardzo dobra. Bardzo dobra.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Salamat.
Salamat.
<laughs> Po filipińsku.
Dziękuję bardzo. Okay.
Ale Oliwia to wygląda przepięknie w tych butach i w tej czapce. Jak zając.
No.
<laughs>
<laughs> Olivia taki sama mama, tak?
Słuchajcie, taka niespodzianka od tego naszego widza.
Salamat po.
Jeszcze raz bardzo mu dziękujemy. Na tym będę kończył ten dzisiejszy film. Taką radosną nowiną. No i do następnego razu, do zobaczenia i do usłyszenia. Chciałem jeszcze podziękować swoim patronom Dariusz Kaszuba i Antoni Kalukiewicz za to, że wspierają mój kanał, oraz innym, którzy wspierają mój kanał na YouTubie.
Oliwia, Eat paper.
Także to wszystko w dzisiejszym filmie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich swoich widzów, darczyńców, subskrybentów i tak dalej. Dziękuję jeszcze raz, bardzo dziękuję. Od całej rodziny.
Bardzo dziękuję.
Jesteśmy dzisiaj bardzo szczęśliwi. Dostaliśmy prezent. Ja mogę już od jutra pracować, bo już mam licencję na samochód. Także to wszystko. Do zobaczenia.